Witajcie. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat dotyczący tego, kiedy psycholog może odmówić wykonania badania psychologicznego. Czy jest to w jakiś sposób usankcjonowane prawnie, jak to wygląda, w jakie to są sytuacje, czego możecie się w związku z tym spodziewać. Także jeżeli chodzi o badania z zakresu psychologii transportu, czyli są to badania dla kierowców zawodowych, kierowców taksówki, kandydatów na kierowców, kierowców, którzy przewożą wartości pieniężne, kierują pojazdami uprzywilejowanymi, instruktorów, egzaminatorów, dla całej tej gamy osób, plus osób, którym z jakiegoś powodu zabrano prawo jazdy, czyli po punktach, po wypadku lub też za jazdę pod wpływem alkoholu lub środka działającego podobnie. To jest cała gama badań z zakresu psychologii transportu. To jeżeli chodzi o takie badanie, to są dwie sytuacje, kiedy ustawodawca przewiduje możliwość tego, aby psycholog odmówił wykonania badania. I te dwie sytuacje są opisane w rozporządzeniu w sprawie badań psychologicznych kierowców. Na blogu podaję Wam dokładnie artykuł i dokładnie jest to tam zacytowane, także zachęcam, żeby się też tam spojrzeli. I te dwie sytuacje to są takie, że pierwsza jest, dotyczy tego, jak Wy się czujecie, czyli jeżeli osoba badana zgłasza psychologowi, że się źle czuje, jest chora, niewypoczęta, to można w takiej sytuacji tego badania nie odbyć. Lub też druga sytuacja dotyczy tego, kiedy psycholog zauważy, że jesteście pod wpływem alkoholu, czy też ma podejrzenia, wątpliwości co do tego, że możecie być pod wpływem alkoholu lub środka działającego podobnie, wtedy też mamy prawo odmówić wykonania badania. I teraz tak, ustawodawca narzuca na nas też to, kiedy ma być wyznaczony termin następnego badania i to ma być data maksymalnie do czternastu dni od daty pierwotnej. Teraz na pewno zapytacie, co jeżeli chodzi o badania z medycyny pracy. Pamiętajcie, że badania z medycyny pracy to są konsultacje. W związku z tym jest to jakby jedna z wielu etapów, które przechodzicie, żeby lekarz orzecznik wydał Wam orzeczenie lekarskie, które Was dopuszcza do wykonywania danej pracy. I teraz tak, to nie jest usankcjonowane już prawnie, natomiast nie widzę powodu, dla którego psycholog, jeżeli byście zgłosili to, że źle się czujecie, miałby Wam odmówić tego, żeby takie badanie przesunąć. Natomiast nie ma to odbicia w, litera-, w literze prawa jakby. Dobrze, teraz pozostaje kwestia tego, że rzeczywiście bardzo często jest tak, że mimo wszystko część z, z Was przychodzi chora, przychodzi niewyspana, przychodzi czasami nawet na zwolnieniu lekarskim, bo nie macie jak przełożyć tych badań. No i to wtedy jest tak, że wykonujecie trochę te badania na własną odpowiedzialność. Psycholog ma obowiązek poinformować Was o tym, że Powinniście być zdrowi, wyspani i wypoczęci, żeby w takich badaniach brać udział. No i że ponosicie w takim razie, jeżeli się mimo wszystko zgodzi, uprzecie, że tak powiem, na to, żeby takie badanie wykonać, ponosicie pełną odpowiedzialność za wynik tego badania. Bardzo często jest też tak, że psycholog daje Wam nawet do podpisania takie oświadczenie, że właśnie jesteście wyspani, wypoczęci i jakby um, czujecie się na tyle dobrze, żeby do takich badań przystąpić i ponosicie odpowiedzialność za wynik tego badania. Niemniej jednak, jak wiadomo, od badań z psychologii transportu można się odwołać, czy też można wystąpić z wnioskiem o ponowne badanie, jeżeli nie zgadza, nie zgadzacie się z wynikiem orzeczenia. I robicie to pisemnie, macie na to czternaście dni, robicie to przez psychologa, który wydał Wam pierwotne orzeczenie. Takie badanie jest już kolejne realizowane co do zasady w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy. Chyba że pierwotne badanie było w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy, to jest wyznaczana inna instytucja, która Wam to badanie zrealizuje. Natomiast jeżeli chodzi o badania z medycyny pracy, to jako de facto nie ma tam za bardzo możliwości odwołania się, bo to jest tylko konsultacja. Odwołujecie się tak naprawdę od, od końcowego orzeczenia lekarskiego, nie od składowych, które lekarz brał pod uwagę, wydając to orzeczenie lekarskie. Więc reasumując, mamy dwie sytuacje, kiedy z mocy jakby prawa psycholog może odmówić wykonania badania. Jedna, w której to wy jako osoby badane zgłaszacie, że nie czujecie się zbyt dobrze, i druga, kiedy my mamy wątpliwość co do tego, że przychodzicie na badania trzeźwi i to też może być sytuacja, w której możemy odmówić badania. Czy są jakieś inne sytuacje, które, w których może się to przydarzyć? No myślę, że w przypadku, gdyby osoba badana była bardzo agresywna, przeszkadzała innym w wykonywaniu badania, to też myślę, że psycholog w tej sytuacji może takiego badania odmówić, czy też przerwać po prostu badanie i ustawić inny termin dla takiego badania. Dlatego, że no część badań często tych testowych wykonuje się wspólnie na jednej dużej sali, więc nie wyobrażam sobie, żeby jedna osoba zakłócała całej reszcie możliwość spokojnego przechodzenia badań psychologicznych. Natomiast to już nie ma odzwierciedlenia w literaturze prawa, tam mamy tylko te dwie sytuacje. Zachęcam Was także do tego, abyście zajrzeli na bloga, tam też jest artykuł na ten temat i do obejrzenia innych moich filmików. Do usłyszenia, do zobaczenia.